Nasza podróż po krainie pełnej smaków trwa. Nożem i Widelcem to program, w którym pokazujemy Państwu, jak wprowadzić do swojej kuchni jakość, którą ofiarują nam rolnicy i producenci z całej Polski. Przypominamy, te trzy unijne znaki, chroniona nazwa pochodzenia, chronione oznaczenie geograficzne i gwarantowana tradycyjna specjalność dają nam pewność, że produkt z takim oznaczeniem jest oryginalny, a jego producent sięga do najlepszych kulinarnych tradycji. W przypadku bohatera dzisiejszego odcinka, oleju rydzowego tradycyjnego, jego wspaniałe właściwości znano już w Biskupinie. Tłoczony na zimno, ma dziesiątki zastosowań, używa się go do śledzi, kasz, ziemniaków, majonezów, dressingów, a ryby czują się w nim wyśmienicie i to właśnie dziś postanowiliśmy wykorzystać. Olej rydzowy tradycyjny jest polskim produktem zarejestrowanym w Unii Europejskiej jako gwarantowana tradycyjna specjalność.
Olej rydzowy zawsze warto mieć pod ręką do przygotowania szybkich dań. Przede wszystkim na zimno. Mamy mało czasu, mamy olej rydzowy, mamy dobry smak. Ja przygotuję dorsza. Dorsz bałtycki, wcześniej nasolony, pokroję w cienkie plasterki. Tyle mi wystarczy. Rozłożę na blaszce. Idealnie. Skropię octem jabłkowym. Idealnie. Dzięki czemu dorsz będzie się delikatnie i powoli ścinał. No i oczywiście olej rydzowy, taki lekko słomkowy. Ryba przejdzie właśnie jego smakiem. I tak przygotowanego dorsza zostawię na pół godziny, aby się ścinał. W międzyczasie przygotuję sałatkę, również z olejem rydzowym.
Olej rydzowy tradycyjny ma charakterystyczny korzenny smak z wyczuwalną nutą cebuli oraz gorczycy i co ciekawe nie ma nic wspólnego z grzybobraniem.
Oczywiście olej rydzowy nie jest z rydzów, tylko z lnianki. Dlatego na pewno nie będzie smakował grzybami. Potrzebuję jabłko, pokroję w drobną kosteczkę. Obsypię rybę. Kolejny element, który nada kwasowości mojej rybie. Czas przygotować sałatkę z pomidorów, papryki i ogórka. Do sałatki potrzebuję czerwoną paprykę. Pokroję w bardzo drobną kosteczkę. Najpierw paseczki, a następnie kosteczka. Bardzo, bardzo drobno. I wsypię do miski. To samo wykonam z zielonym ogórkiem. Najpierw plasterki, potem paseczki, a następnie kosteczka. Ogórek puścił sok, ale dzięki czemu sałatka będzie bardzo soczysta. Nie będę go wylewał. I dorzucę do papryki. Czas na pomidory. 1. 3 koktajlowe prosto z krzaka. Również pokroję bardzo drobno. Jeszcze jeden. Dobre, soczyste.
Idealnie. I dorzucę do ogórków i papryki. Czas na szczypiorek. Pokroję również drobno, ponieważ chciałbym, aby ta sałatka składała się właśnie z małych elementów. I już ostatni element to cebulka. Pokroję drobniutko i łączę z pozostałymi warzywami. No i oczywiście olej rydzowy. To jest właśnie sałatka przygotowana pod olej rydzowy. Odrobina pieprzu, soli. Całość wymieszam. Kolejny element mojego dania już gotowy. Czas na dressing. Odstawię, jak to mówią, niech się przegryzie. Do mojego dressingu potrzebuję musztardę. Taka dosyć spora łyżka. Miód najlepiej drachimski będzie idealnie pasował właśnie do tego sosu. Czosnek pokroję w cienkie plasterki i dorzucę do miodu ocet jabłkowy, kilka orzechów włoskich. Pokroję bardzo drobno i dorzucę do pozostałych składników. Natka pietruszki, dosłownie kilka listków. Uwielbiam ten sos. Smakuje wybornie do ryby, ale również do marynowanych mięs.
Już tylko szczypiorek. No i z sentymentem wracam do oleju rydzowego. Idealnie. Teraz nie będę żałował. I wszystko dokładnie wymieszam. I dressing miodowo-czosnkowy z odrobiną musztardy i oczywiście z olejem rydzowym. Wszystkie składniki mojego dania są gotowe. Mogę je ułożyć na talerzu. Na talerz ułożę sałatkę z warzyw. Rozłożę bardzo cienką warstwę sałatki. Takie równe kółko. Idealnie. Wygląda kolorowo. Czas na dorsza. Oczywiście to był mój wybór. Natomiast olej rydzowy idealnie pasuje do śledzia, na przykład smażonego, podawanego na zimno, czy innych wytrawnych ryb. Rozłożę dorsza na sałatkę. Aż mi ślinka leci. <laughs> Myślę, że super danie na każdą okazję. I na śniadanie, i na spotkanie. No i na górę sos. Piękny, gęsty. Połączy mi wszystkie składniki, nada charakteru. Podoba mi się w tym daniu to, że w ogóle nie używałem ognia, w ogóle nie musiałem gotować. Tak naprawdę tą sałatkę możemy przygotować wszędzie. I moje danie gotowe. Olej rydzowy, warzywa, ryby. Czego więcej? Samo zdrowie. Smacznego.